Siemka świrki, będziemy dzisiaj robić kontrakt na AK-47 Neon Revolution. Mam przygotowane skiny i jak widzicie nie mam rangi, nie jestem Global Elitem. No i będzie trzeba zagrać w końcu jakiś matchmaking, pewnie będzie na kanale na YouTubie, czyli coś w stylu powrót do Globala. No jak widzicie, dawno nie grałem. Your Matches, pokażę wam ostatnie moje mecze. August 10. Fajnie, fajnie, nie? Fajny, no 19 fragów, 23 śmierci, no form, no form. Ale dzisiaj nie będziemy grać, dzisiaj nie będziemy gadać też o globalu, tylko będziemy robić kontrakt na AK-47 Neon Revolution, tak jak mówiłem. Zostawiliście pod ostatnim odcinkiem naprawdę dużo łapek w górę i dużo komentarzy, na jaki kontrakt, właściwie jaki kontrakt mam zrobić, na jaką broń. No i myślę, że AK-47 Neon Revolution jest to jeden z lepszych kontraktów, ponieważ wydajemy na kontrakt około 30 euro, a zwraca nam się z 30, 40, no trochę profitu jest, zwłaszcza że itemki są minimal wear. Tutaj mam parę famasów w Factory New, chyba dwa. Dwa Factory New, dwa Factory New Famasy, no nie wiem, czy to coś da, jak widzicie mam 4, raz, 2, 3, 4, 5, 5 skinów właśnie z tej skrzynki z AK-47 Neon Revolution, czyli z Gamma 2, Gamma 2, jak dobrze pamiętam, tak mi się wydaje, Gamma 2, Gamma 2, chyba Gamma 2, więc będziemy robić kontrakt, mam nadzieję, że nam się uda, więc co, dajemy sobie itemki do kontraktu, ustawimy sobie to jakoś ładnie, tutaj FAMAS, tutaj MP9, FAMAS, FAMAS, MP9. Ok, jest ładnie ułożone. Narysujemy sobie jakiś ładny obrazek. W sumie nie będziemy rysować fajnego obrazka. Wpiszemy sobie po prostu vaxes. Vaxes. I napiszemy sobie Love Gaben. Mam nadzieję, że to nam coś da i oczywiście kontrakt będzie udany, bo ostatni udany kontrakt chyba był parę miesięcy temu, więc dawno nie było fajnego, udanego kontraktu, więc jeszcze namalujemy sobie serduszko, możemy je nawet zamalować. Sobie trochę zamalujemy. Oczywiście, żeby przedłużyć odcinek, tak, to jest kwestie finansowe i w ogóle przedłużamy odcinek, po prostu więcej minut trwa odcinek, więcej czasu widz poświęca na oglądanie tego odcinka, ja więcej zarabiam, stawki z YouTube'a są naprawdę niskie. Więc co, myślę, że możemy robić kontrakt, mam nadzieję, że nam się uda go zrobić, więc dwa razy kliknąłem, ale dwa razy mi nie zaakceptowało, do trzech razy sztuka. No i mamy kontrakt i mam nadzieję, że będzie AK-47 Neon Revolution. Zaraz zobaczymy, co będzie. Jak znaczy, coś wypadnie mi z Famasa. Mamy AK-47 Neon Revolution. Teraz zaraz zobaczymy, w jakim będzie stanie. Jakby był Factory New. Mamy <laughs> AK-47 Neon Revolution. Jest to w końcu udany kontrakt na jakąś broń. I jest naprawdę bardzo ładny.
Jakby, nie, to będzie fabrycznie nowy, nie no, patrzcie to. Nie, minimal wear. Jest minimal wear, ale mamy profit. Zrobiliśmy chyba 20 czy 30 euro profitu, więc myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Powiem wam jeszcze, ile kosztuje taki AK na rynku. Już wam mówię. Zajebiście. AK na rynku kosztuje 60 euro. Na kontrakt wydaliśmy około 35, 35, 30 w sumie, plus minus. Zależy, po ile kupujecie famasy, bo niekiedy famasy są po 3 euro, niekiedy są po 2, 2, 2, 2, 2, 20, 2, 30. No ale zrobiliśmy profit około, liczmy 25 euro. Ważne, że mamy profit, ważne, że mamy AK Neon Revolution, więc myślę, że kontrakt jak najbardziej udany. Możecie zostawić po sobie łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję na moim kanale, żeby być po prostu na bieżąco ze wszystkimi filmami. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.